Witam Was serdecznie, drodzy widzowie. <laughs> W dzisiejszym materiale zrobimy sobie bardzo stary przepis. Danie jednogarnkowe, mianowicie pasta alla Genovese. Przepis ten pochodzi z Neapolu. Dlaczego akurat taka sceneria? Ponieważ ten makaron wyróżnia to, a raczej ten sos wyróżnia to, że musi się bardzo długo gotować. Różne są opinie, ile dokładnie. Generalnie chodzi tylko o to, że ma być coś takiego jak pulled pork, ale z wołowiny. Więc co będziemy potrzebowali do naszego sosu Genovese? No to już macie tutaj pokazane. I teraz od czego zaczynamy? Ważne jest to, że w tym przepisie mamy, mamy jasno powiedziane, że to musi być jakiś rodzaj smalcu, na przykład smalec wołowy. Ja na przykład smalcu wołowego nie mam, więc użyję sobie guanciale. Oczywiście też skórki z guanciale. Chodzi o to, żeby to się nam wytopiło tak jak do carbonary. Żeby to nam się wytopiło tak jak do carbonary i powstały nam skwarki, które oddadzą swój tłuszcz. Więc tak, mamy tutaj oczywiście kozę prawdziwą żeliwną. No już jest ogień. No więc no, okej. No. Niech się wytapia. Dobrze, wrócimy w momencie, aż nam się nasze guanciale wytopi. Ok, mamy już pięknie wytopione skwareczki, tak jak do carbonary. I teraz tak, ja sobie te skórki oczywiście odkładam, bo one nie są pożądane. Odstawiamy sobie nasz garnek z pięknie wystopionym, proszę zobaczcie, tłuszczem. Pięknie nam się wytopił. Proszę. Mamy,
Mhm.
mamy bardzo dużą ilość tłuszczu. I teraz tak, odstawiamy, bierzemy sobie mm, pogrzebacz. Od razu przepraszam, że czasami stoję tyłem. A jak widzicie, tutaj jest cała operacja. Bierzemy całą naszą fajerkę. Wyjmujemy.
Oczywiście w warunkach domowych te elementy przepisu zostaną pominięte.
Tak, tak. Ale coś nowego. Coś, coś nowego na kanale. I teraz tak. Te, yy, na kuchence musicie sobie bardzo dużo... Yy, prawda, chodzi o to, żeby teraz to sobie podsmażyć to mięsko.
Stawiam nasz garnuszek. To wygląda jak zupa olejowa. No, bombaska zupa olejowa. Pozdro, pozdro dla kumatych. Dobrze, i teraz... No i to nie jest kuchenka. Teraz czekamy, aż nam się to zacznie e, palić, smażyć. Tak więc możemy już teraz sobie wrzucić nasze mięsko. To jest zwykłe mięso na gulasz. E, wołowe oczywiście. Tutaj jest wołowe. Więc wrzucamy sobie to mięso. Oczywiście tak, możecie też dać sobie jakieś inne rodzaje mięsa. Oho. Już coś się tam zaczyna dziać. No. I generalnie teraz czekamy, aż nam za, się rozpali. A wy po prostu, po prostu podkręcacie i zaczynacie smażyć to. Dobra, widzimy się, jak już zacznie nam się smażyć. Jak słyszycie pewnie, już nam się tutaj ogień rozhulał, a dorzuciłem naprawdę go sporo. No i teraz tak jak wołowina, nie? Ona teraz zacznie nam się pocić, zostaw, e, puszczać swoje soki. I co ja teraz robię? Teraz po prostu daję sobie sól. Też nie za dużo tej soli, bo pamiętajcie, guanciale jest słone. Dobra. I teraz e, chodzi o to, żeby zamknąć pory w mięsie, nie? Musimy je sobie ładnie zbrązowić. Słuchajcie, temperatura jest naprawdę konkretna, nie? Tutaj ciężko jest nawet stać. Co nam pozostaje? E, dodamy sobie nasze sofrito i liście laurowe. E, teraz ktoś może powiedzieć, dobra, ale tego sofrito jest dużo, w szczególności jest dużo cebuli, nie? No, ale pamiętajcie, że tutaj jest bardzo dużo płynu, a to ma być po prostu papka. To ma być po prostu papka. Więc to nam się wszystko pięknie wygotuje. Ja pierdzielę, jak gorąco. Dobra, ja to wrzucam. O. Mieszamy to wszystko sobie bardzo dokładnie. Całość, szczególnie od dna. Teraz dajemy sobie liście laurowe. Dajemy sobie liście laurowe. Jeszcze raz sobie przemieszam, żeby te liście dotarły też. Guanciale da, dało nam bardzo dużo tłuszczu, dlatego tutaj nic się nie spaliło nam. Naprawdę tutaj jest temperatura. I teraz co?
Przykrywamy to szatańskie danie i trzy godziny. Musimy teraz odczekać trzy godziny. Za trzy godziny, jak to wszystko nam opadnie, to wtedy dolewamy wina. Wino bianco. Wytrawne oczywiście. Okej, moi drodzy, na przebitce właśnie widzieliście to, jak wygląda sos alla Genovese. Minęły trzy godziny? Trzy.
Trzy.
Trzy godziny. A już teraz to jest po prostu papka, nie? E, co teraz dajemy? E, zobaczcie, jaka to jest ilość. To jest, już wam mówię, na podziałce po zredukowaniu około litra tego, tego sosu, nie? I teraz dodaję wytrawne białe wino. E, tak, to jest reguła, którą się jakby łamie tutaj, tak? Zawsze się do czerwonego mięsa daje czerwone wino, wino rosso, ale tutaj akurat w przepisie jest wino białe. I dodajemy, ja dodaję, mm, to będzie gdzieś tak z dwieście mililitrów, nie? Pół kieliszka. Dobra. Dodajemy. Mieszamy.
Zapadła wymowna cisza.
Ale słuchajcie, drodzy widzowie, przed chwilą ja to próbowałem przed dodaniem wina. Pani menadżer.
Tak, bo też próbowałam.
Spróbuj teraz. To jest taki game changer, tak mówiąc kolokwialnie. Spróbuj. Tylko ostrożnie, nie? Inaczej, nie?
Jakbyś podmienił to.
No, jakbym to podmienił, nie?
Zupełnie.
No, to jest, to jest niesamowite, nie? Naprawdę, to, to jest...
Wino to game changer, dobrze to określiłeś.
Ale soli nie.
Nie, i to soli to jak się wygotuje, to trzeba spróbować.
W sumie to nic. W sumie to nic, więc teraz zostawiamy, no myślę, że tak godzinka, godzinka max półtorej, żeby jeszcze to wszystko nam się rozwarstwiło i już będzie wszystko. Po prostu wszystko, nie? Dobra, no to widzimy się za kolejne półtorej godziny. Ale się rozhajcowało. Dobra, słuchajcie, e, moi drodzy, generalnie to e, sos Genovese wygląda teraz w ten sposób, nie? Proszę zobaczcie. Tutaj nie ma nic.
To jest jedna masa, nie? Generalnie. To jest jedna masa. Proszę. Zajęło to cztery godziny. Od godziny trzynastej do godziny powiedzmy tak siedemnasta, no osiemnasta, bo ja zostawiłem jeszcze i też wam polecam to zrobić, żeby ten sos stygł razem z kuchenką. Wtedy jeszcze nabierze swojej mocy. I co tutaj zrobiłem? Dodałem po prostu e, do smaku wedle uznania e, soli i pieprzu. Jedyne przyprawy, tak naprawdę. E, smak, <laughs> jeżeli miałbym opisać, to jest po prostu bardzo umamiczny, e, bardzo bogaty. E, dobre są rigatoni do tego, e, ale no może być cokolwiek, prawda? E, papardelle na przykład też. No cóż, e, ja mam capunti, nie? Więc e, dlaczego? Chodzi o to, że ten makaron e, będzie też pary, wejdzie nam ten genialny, fenomenalny sos, nie? Tak więc e, mamy wszystko. Woda makaronowa oczywiście. Czekamy, patel, patelnia musi, o, już zaczyna nabierać temperatury. Tutaj akurat jest troszeczkę, to wszystko się dzieje wolniej, nie? Makaron pokazuję wam do kamery. Wygląda w ten sposób. No. Jakby kto nie... Po co ja to pokazuję? W sensie, żeby pokazać te pory, nie? <clears throat> Dobra, odstawię sobie tutaj. Ok. Teraz nakładamy nasz sosik. Pięknie. O, trafią się liście laurowe, ale jak potrafimy sobie poradzić w grochówce i innych polskich daniach z tym problemem, to dlaczego by tutaj miałoby być inaczej? I oczywiście woda makaronowa. I teraz mieszu, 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 mieszu. Bardzo polecam wam kiedykolwiek sobie w życiu spróbować. Osoby, które się interesują e, kulinariami, to jest zupełnie inne doświadczenie. Gotowanie w takich warunkach. Bardziej powiem wam w ten, powiem wam w ten sposób, że w tej chwili bardziej doceniam Pracę naszych babć na piecach kaflowych na przykład gotowały. Słuchajcie, jest to bardzo pracochłonne. To nie jest tak, jak zresztą widzicie, nie? To muszę kontrolować, mm, wrzucając drewno, nie? Muszę przewidywać ruchy swoje. Proszę bardzo, zrobiłem pasta alla Genovese w warunkach polowych, w warunkach tradycyjnych, w warunkach retro. Proszę bardzo. Co powiesz?
Super sosik. Naprawdę. Warto było czekać tyle godzin.
Mmm, mięsko. Mmm. Mmm. Mięsko. Ekstra.
Warto czekać.
Ekstra to jest.
Warto zrobić. Oczywiście w warunkach domowych to będzie się wygodniej robiło, ale, ale warto.
Mhm. Mm. Mogłem sobie więcej, mogłem więcej sosu dać trochę. Ale chcę sobie też, chcę też innym trochę to. Chociażby sponsorom dzisiejszego odcinka, czyli moim dziadkom też chciałbym trochę zabrać sosu, nie?
Mm.
A spróbuję teraz z większą ilością. Mm.
Nie no, sos jest tak dobry, że to nawet
Drodzy widzowie, to wszystko jest dla was. Dlatego <clears throat> nie wiem, czy jak widzicie ten film, to mamy te sto subów. Zostawcie lajka, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nas przede wszystkim.
powiedzcie swoim znajomym, koleżankom, kolegom, rodzinie, dalszej, bliższej.
Tak. No. Naprawdę to mnie motywuje, to nas motywuje do pracy, żebyśmy robili coraz bardziej skomplikowane rzeczy. No, tutaj się, tutaj poświęciliśmy się cały Boży dzień. De facto. Spędziliśmy na to. <clears throat> Przepis, przepis bardzo pracochłonny. Jeszcze w takich warunkach mogłem po prostu sobie na kuchence. Ale chciałem wam pokazać, bo to jest bardzo stary, to jest bardzo stary przepis. I chciałem zrobić to tak, żeby to smakowało tak, jak to smakowało powiedzmy te kilkaset lat temu. Dobrze, my się z wami żegnamy. Także komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!
Mm. A to mięsko jak z gulaszu. I mięsko z gulaszem. Tutaj mięsko z gulaszu. Makaroniki, te pomidorki w ogóle. A czym to doprawię?
Tutaj nie ma pomidorów.
Nie ma tu pomidor.
No w sensie, no wie co to jest?
Marchewka.
To jest marchewka?
Tak.
To jest marchewka.
No, po ilu tam? siedmiu, ośmiu godzinach gotowania się.
Od trzynastej do, można liczyć w sumie y, osiemnasta, nie?
Mhm.
Potrzebujesz więcej informacji? <laughs>
Tak. <laughs> Zbieram informacje, bo chcę sobie bez makaronu wziąć tego samego. Tu nie powiedziała, że wy tu daliście wino.
No bo to nie o to chodzi, że ono zmieniło smak, ale to byś musiała być wcześniej, że naprawdę dodało zajebisty super smaku. Bo my próbowaliśmy przed dodaniem wina i po dodaniu wina, nie? Mówię ci po prostu dwa różne sosy.
Mm.
Bardzo domowe, bardzo domowe. To nie jest takie, sorry, że to powiem, ale to nie jest takie wykwintne, to jest takie po prostu swoje. Takie przychodzisz do domu, jesteś głodny, chcesz coś zjeść dobrego i masz taką michę żarcia. Jest mięso, jest makaron, jest wszystko. No, taka micha po prostu żarcia. I to jest to.
Okej, dzięki wielkie. Dzięki też, że nas tutaj znalazłaś. <laughs>
<laughs> Wszędzie was znajdę.